Właśnie przypomniało mi się, bo Andrzej z M Z D I M-u, bo ktoś mi napisał: Rafał, kiedy pójdziesz do Andrzeja z M Z D I M-u? Andrzej to był podstawowy pracownik swojej kierowniczki, który bardzo ładnie na biurku miał Andrzej. Andrzej jest bardzo porządnym pracownikiem, muszę powiedzieć. Takim, no, wydaje się być uczciwym, naprawdę, bo jakby wejść któregoś dnia do Andrzeja i zobaczyć, zobaczę na twoją papierologię. Dosłownie wszystko ładniutko poukładane u Andrzejka było. To można powiedzieć, Andrzej jest taki poukładany człowiek, tak, właśnie poukładany ma w głowie. Musi, no nie, bo skoro jakby miał niepoukładane w głowie, to by nie układało ładnie dokumentów, a ja to zauważyłem i wśród tych ładnych dokumentów był też mój dokument. Ja mówię o tym, o tym, Andrzeju, do ciebie, to ja, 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 ja z tego dokumentu. I wtedy Andrzej: Rafał, nie wkurzaj mnie! <laughs> Właśnie, no nie? <laughs> Pokaż, pokaż! Pokaż, coś tam zrobił! Andrzej tak robił, żebym nie miał skutera. Nie, a dawno nie patrzyłem, czy jest licytacja właśnie już tego skutera. Bo to będzie miasta, pamiętajcie. Andrzej zmieniał właściciela skutera tam. No nie, ja mówię, pokaż, jak to robisz, jak się zmienia właściciela skutera na miasto. Potrzebny jest M Z D I M, bo prezydent mówi, kurde, jak tu odebrać Rafałowi skuter, to stworzę M Z D I M, Zarząd Dróg i Mostów, no i właśnie tam będziemy odbierać, czyli prezydent mówi, będzie mój skuter za chwilę. Bo gdyby nie M Z D I M, to właśnie prezydent nie mógłby odebrać, czyli za pośrednictwem, czyli za pośrednictwem Andrzeja, a Andrzej ma całą kierowniczkę Anię Monikę, czyli Anię tak naprawdę, a Monikę za pierwszym razem, a potem <laughs> Monika się usłyszała i mówi, dobra, to już powiem Rafałowi prawdę, Ania. I Ania się zamknęła, a Andrzej był taki odcinek, co mi tak gonił po tym korytarzu, to, to, to tam, to, to, to tam, bardzo pracowity i ze mną rozmawiał właśnie. Tu Andrzej ja bardzo nie chciał mnie przekonać do swojej pracy, powiem wam normalnie. Nie chciał, nie chciał, no po prostu nie chciał, ale też policji nie zgłosił Andrzej. Ja Andrzeja wyczułem, bo to był dobry zawodnik na przykład, ja Andrzeja lubię. No i mówię, kurde, za chwilę Andrzeja przekręcę. No właśnie, tylko że Andrzej zaczął mi się uciekać. Czyli właściwie potem zauważyłem, że ja mam takich jednorazowych, dwurazowych, trzyrazowych rozmówców, bo chodzi mi o urzędnika. Spotkać uczciwego urzędnika wreszcie. Tak. To na przykład są tacy, którym się mniej interesuje, jak na przykład dyrektor M Z D M, który też ze mną korespondował, na oczy nie widziałem. Chciałem, ale odmawiano, odmawiano. I potem w M Z D I M-ie, jak to wtedy było swobodnie i naturalnie, to potem dyrekcja M Z D I M-u poprosiła prezydenta miasta Jaworzna, mówi tak, przy tym odbieraniu skutera to jeszcze musimy doinwestować. Pozakładajmy sobie te domofony na jedną i drugą stronę, nawet na sekretariat załóżmy, bo tutaj wszystko trzeba zamknąć, całość zamknąć, bo Rafał chodzi i pyta o te akta. O te akta. No właśnie, bo te uczciwe akta, bo Rafał mówi, że no nie są uczciwe, a my mówimy, że one są uczciwe i asesor sądowy naszego sądu, oczywiście uczciwego rejonowego Królestwa Szaleństwa, stwierdziła, że wszystko, co Andrzej zrobił, kierowniczka zrobiła i dyrekcja zrobiła, że te zainwestowane pieniądze się opłaciły. Opłacało się to po prostu i teraz, Rafale, nie będę się zapraszać, utajnię se to i powiem se sama, jak se zrobię, czyli właściwie będzie jak po Andrzeja, <laughs> czyli będzie jak policjanci chcieli. O tak, bo to właściwie sędzia potwierdziła teraz pierwotność dwóch policjantów, Dominika i Kazimierza, który jest zdobywcą wielu nagród policjanta oczywiście, i Dominik, który się nagrał. Tak, bo Kazimierz wtedy oczywiście przygotował dokumenty, a ja mówię, dobrze, teraz żadnych zastrzeżeń do Rafała, bo jakby Dominik przygotowywał dokumenty, to Dominik powiedział, pan Rafał go rozpraszał. To Kazimierz siedział w samochodzie, miał luz, więc miał tyle, ile chciał, bo uczestniczy oczywiście. Kazimierz mówi, zaraz będzie następny konkurs na policjanta. To mówię tutaj, <laughs> żeby czasami mi nikt jakiejś dyscyplinarki nie zrobił, no to właśnie zamknął się w samochodzie i zrobił dokumenty. No właśnie, to ja do Andrzeja po te dokumenty. Mówię, pokaż mi, pogadajmy o tym dokumencie, co zrobił Kazimierz, bo zaraz w przyszłym roku zdobędzie kolejny medal. I faktycznie zdobył Kazimierz medal, kolejny policjanta, no chyba roku, tak? No bo co roku to roku. Właśnie z wszystkich komend, czyli można powiedzieć, jak ja o nich mówię, twierdza obłędu, no to nie, to Kazimierz akurat tutaj nie pasuje do twierdzy obłędu, czyli właściwie dyplomowe dyspozycje usunięcia pojazdów, chyba dwadzieścia przez dwadzieścia trzy się nazywa. Właśnie. To ja mówię, jak już oni nie chcą po psychologicznemu rozmawiać, my to chociaż o tych dokumentach, no właśnie, może od dokumentów, a psychologicznie o tym dokumencie wam powiem, bo wszyscy, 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 którzy oglądali te dokumenty, ja cały czas o tych dokumentach, to chyba wszyscy już wiedzą, że chodzi o dyspozycję. <laughs> Mówię, no halo, halo, dyspozycja. Może bym takie echo jakbym rzucił, potem bym chwilę poczekał, jakbym nie chodził, to by się okazało, że pozakładali domofony przed Rafałem. To, to takie echo. Dyspozycja, a oni odbili to zamknięciem siebie i dokończeniem poprzez Agnieszkę, oczywiście z uczciwego sądu, która zaczyna oczywiście być uczciwa, czyli przygotowuje się do zaprzysiężenia w etykę sędziowską i tę przysięgę sędziowską, ale już trzeba nazywać ją sędzią, bo oni tam tych, tych nazywają sędzią. To są takie pewniaki, <laughs> nieprzegrany, można powiedzieć. Jak już ktoś aspiruje, to dostanie sędziego. To jest taki kurs na sędziego, gdzie wszyscy zdają. To pomyślcie sobie, jaki jest zajebisty poziom intelektualny tych ludzi, jeżeli oni robią takie cuda. No i oczywiście przyszła sędzia, pierwsze co jak zobaczyła to, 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 to mówi utajnić, bo ona nie patrzyła na nazwisko, bo oczywiście ona wszystkich równo traktuje, czyli nie zobaczyła Rafał Stępniak, czyli to jest skuter, tylko ona zobaczyła skuter, M Z D I M, policjantów i sprawcę, tak. Sprawca, policjant, Andrzej i teraz chyba to była Agnieszka. Proszę bardzo. Agnieszka mówi, że tutaj ewidentnie, proszę bardzo, tutaj Dominik z Kazimierzem. <laughs> O, właśnie. I o, Utajniamy, utajniamy. Bo to chyba zaczyna się od tego, że nic się nie dzieje, że to nie jest utajnione, potem się czyta, mówię, kurde, tutaj trzeba utajnić, to dalej tu nie utajniamy. O, znów trzeba utajnić, to nie utajniamy, to kurde, hmm, to utajnić właśnie. <laughs> I się tak Agnieszka na przykład rozumuje u nas z sądu, bo to królestwo szaleństwa. Ja wam opowiadam cały czas paranoików, jak działają paranoicy. Bo uczciwa Agnieszka w sądzie to jak ona wie coś o mnie, bo tutaj ważne było, najważniejsze to było tak zwany Rafał Stępniak. No właśnie, więc Rafał Stępniak. I już Agnieszka, widzicie, nawet nie miała ze mną kontaktu, ja już wiedziała, no to ja się pytam, to, to jest tak zwane prawo, no nie? Prawo, no prawo trochę o mnie wie, można powiedzieć. Z całej Polski nie wiedzą, ale ci wiedzą. To, to takie prawo, widzicie, że już zaczynają mnie dyskryminować w tym momencie. No. <laughs> Odciąć Rafała, odrzucić, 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 odrzucić go fizycznie, czyli precz z moich oczu, czyli nie widzieć Rafała. No właśnie, nie widzieć Rafała, bo domofony, nie widzieć Rafała, bo na piśmie, wszystko na piśmie, nie widzieć Rafała i nie słyszeć Rafała i uciekać przed Rafałem Andrzej, proszę bardzo. No, i wszyscy po kolei tam, właśnie taka realizacja wspólnego pomysłu z tej częstotliwości, bo oni nie mają innego pomysłu. No właśnie tak działają, nie chcą się przekształcać, są połączeni na siłę, a ja ich ujawniam, bo ich lubię. No właśnie, bo idziemy ku wolności. Ktoś to musi opisać, bo ja wam to opisuję z innej perspektywy, bo z innej perspektywy to wygląda tak, że yy, pewnego dnia dwóch policjantów pełniło oczywiście patrol na drogach jaworznickich i w pewnym momencie, przejeżdżając przez skrzyżowanie, zauważyli oczywiście, chyba co, skuter, bo ja byłem w kasku, czyli zauważyli skuter i oczywiście szybko przejechaliśmy, bo to tam już była końcówka zielonego, bo potem ja ruszałem, to chyba wiem, na którym momencie oni zielonego przejeżdżali, pod koniec przejeżdżali, bo mi się włączyło potem. Tyle, co oni przejechali, tam się włączyło, więc tutaj też trzeba uwzględnić moją perspektywę. <laughs> Podczas płynnego ruchu policjanci zerknęli na skrzyżowanie, zauważyli skuter. Mówią tak, Rafał Stępniak, iu, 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 trzeba zawrócić. No właśnie, potem zajechali mi drogę. A nie, bo ja to miałem opowiedzieć, że to miało być w porządku. Czyli właściwie policjanci, jeżeli mieli uzasadnione podejrzenie, że pojazdem nieprzystosowanym do ruchu ulicznego, czyli właściwie jechał na niedozwolonym czymś, co nie powinno się poruszać po drodze, na pewno, czyli z dużym prawdopodobieństwem poruszał się Rafał Stępniak, o którym znowu wiemy, iż ten Rafał Stępniak to on jest chory psychicznie, artykuł trzydzieści jeden paragraf jeden, w związku z tym ma, to nie jest zakaz prowadzenia szybkich pojazdów, jak oni wiedzą, tylko to jest inaczej, zawsze to zapominam, bo to pamiętajcie, to są słowa sędziego, co wam chcę powiedzieć.
Bo jak sędzia daje ci trzydzieści jeden paragraf jeden, to nie może ci powiedzieć, masz zakaz wszelkich pojazdów, bo jak nie masz psychicznych takich tych, to ci da zakaz wszelkich pojazdów, tak? No to teraz ma psychicznego, to ona nie może dać zakaz wszelkich pojazdów, chociaż policjanci to mają w komputerze. A to jest środek zapobiegawczy, to, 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 to. Właśnie, więc policjanci powinni powiedzieć tak, przejeżdżaliśmy i zauważyliśmy skuter, który ten, ten, ten i oczywiście człowieka na środku zapobiegawczym w postaci zakazu wszelkich pojazdów. Ale widzimy, że oczywiście ten środek to nie jest to samo co zakaz, więc ten pan, jak patrzymy na tego pana, to nie ma zakazu, tylko środek zapobiegawczy w postaci zakazu. Wtedy Kazimierz jakby tak odpowiedział, to dostałby medal na przykład, bo Kazimierz mógłby uczestniczyć, każdy policjant i wy też możecie sobie odpowiedzieć na to samo pytanie. Co zrobić w przypadku, jeżeli jest takie coś, bo sędzia może ze wszystko, a tym razem na przykład sędzia zrobiła człowiekowi trzydzieści jeden paragraf jeden i powiedziała mu, że ma środek zapobiegawczy w postaci poruszania się wszelkimi pojazdami mechanicznymi. No właśnie, teraz uczciwy policjancie, co czytasz w swoim komputerze? To policjant mówi, no, bo to jest takie pytanie, no nie? Jak to jest zapisane w komputerze? Czy to jest w ogóle zapisane? A oni mówią, że nie ma. Dobrze, prawidłowa odpowiedź. Nie zapisuje się w komputerze, że to jest środek zapobiegawczy, tylko że zapisuje się zakaz tak jak dla zdrowego. No właśnie, więc oni mają tak jak dla zdrowego policjanci i to nie jest poprawne, bo dosłownie nie ma zapisu u mnie w komputerze, bo możecie sobie teraz dzisiaj, jak ktoś jest policjantem i ma ten komputerek, dostęp do bazy, to sobie sprawdźcie. Albo jak ktoś jest policjantem i sobie wpiszcie Rafał Stępniak, Jaworzno, wam wyjdzie po twarzy. Możecie mi skan przesłać, co tam policjant widzi. A policjant ma widzieć dosłownie tak zwany wyrok, czyli a wyrok składa się ze środka zapobiegawczego i z artykułu trzydzieści jeden paragraf jeden K K. A policjant to czyta, a on tego nie czyta, tylko on czyta, że to jest zdrowy człowiek, który ma zakaz prowadzenia. No właśnie. I tutaj widzicie Dominik i Kazimierz, to powinni się zastanowić, co zrobić. To co powinien zrobić prawidłowo policjant? Jak nie ma co robić, nie spieszy się, powinien obserwować zwyczajnie kogoś, kto jest na tym, co wam powiedziałem, ciągle zapominam. Czyli nie ma potrzeby zatrzymywać, jeżeli ten kierowca jak jedzie. Czy on jedzie jak chory psychicznie? Oni tak się zastanawiają, bo jadą za mną na przykład i mówią, ty, ty, bo jak będzie jak chory psychicznie, to będzie widać chyba, co? Czy nie będzie widać? Oni mówią, pewnie, że będzie widać. Czyli właściwie widać z zaburzeniami? Pewnie, pewnie, po alkoholu, pewnie. A to jest częstotliwość umysłu. Tak, no właśnie. A na przykład chory nie musi mieć ani alkoholu, ani te, ani nic nie musi mieć, a oni już ty, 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 ty. No właśnie. I oni powinni mnie obserwować. I właśnie, po tej obserwacji powinni, powinni sobie powiedzieć tak.
Ten Rafał, co tutaj ma to, bo on do, do obserwacji, to tak brzmi, jakby ja bym był do obserwacji. Właśnie, dzwony będą, bo jest godzina siedemnasta trzydzieści. Coś tam się dzieje w kościele, czyli świętują. No i właśnie, i teraz pytanie, czy policjanci by świętowali, bo policjanci powinni świętować po tym wydarzeniu zatrzymania. Bo pamiętajcie, że to jest konkurs dalej i teraz albo masz zatrzymać, albo nie zatrzymujesz. Jeżeli zatrzymujesz, pamiętaj, z kim rozmawiasz. No, Monika mówi, z kim rozmawiasz, bo komputer ci podpowiada, kogo zatrzymujesz. Zatrzymasz za chwilę trzydzieści jeden, paragraf jeden na środku zapobiegawczym. I teraz o co ci chodzi? Czy o tego człowieka, czy o ten pojazd? Bo pamiętaj, że jak ci chodzi policjanci o pojazd, <laughs> no, pamiętaj, że musisz przeprowadzić czynności tak jak na środku zapobiegawczym, czyli tutaj możesz być wielokrotnie niezrozumiany, bo choroba psychiczna polega na tym, że ten człowiek chyba czegoś się nie rozumie. No właśnie, więc tutaj macie jasno, że no właśnie. <laughs> No bo wszyscy rozumią, że na przykład trzeba robić przeglądy skuterów, a jak taki człowiek powie, że ja nie potrzebuję, bo to tak jak rower, tylko się zna, bo jeszcze po studiach takich mechanicznych jeździ, on się tak lubi po prostu majsterkować i on to tak ho, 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 tylko że na papierze tego nie ma, a <laughs> no właśnie, że policjanci powinni powiedzieć, no dobrze, o, pasjonat, no nie? Czyli jeszcze nie chory umysłowo i pasjonat, o fajnie, to właściwie to jaki ty masz pojazd? To taki. Oni by mogli powiedzieć, opony. Ja mówię, chcesz, to ci powiem, co to jest. Specjalnie popatrz, jaki to fajny kupiłem, tu, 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 tu. No to chyba wiem, wiem, wiem. Resztę wszystkich takich rzeczy działa, co na diagnostyce, to przy każdym może sobie sprawdzić. Ja sobie mogę, każdy sobie może. A resztę sami widzicie, że się nie da. Czy pojazd mój ma, czy nie ma. W przypadku skutera to jest co innego jak ciężarówka, pamiętajcie. Jakbym jechał ciężarówką, o, proszę bardzo, nie wiedzieli, że ja jeżdżę taką ciężarówką, która nie ma przeglądu technicznego, albo autobusem, to sami rozumiecie, że tutaj byście się sami chcieli przyjrzeć, co to znaczy, że ten autobus, ciężarówka nie ma przeglądu technicznego. To samo jak rower, no ludzie drodzy, dwa koła i hamulce i z dodatkiem silnikowym. No a jak silnik pracuje, to chyba reszta też musi być w porządku, bo policjanci już też powinni wiedzieć przed tymi konkursami, że znaczy nasze pojazdy są w bardzo dobrym stanie technicznym według mnie na obecnym czasie w stosunku do tego, co było z dwadzieścia trzydzieści lat temu. Kiedyś były takie bardziej porozbijane, niezadbane. O, patrzcie, z wyglądu wygląda, czy ten pojazd jest sprawny technicznie, czy nie. To, no to kiedyś tak wyglądały i tak jeździły. Teraz tak wyglądają i tak jeżdżą, więc spoko, więc mówię, te przeglądy to niepotrzebnie tak mamy tak często, bo to jest obaw i strachu, a sami widzicie, że nie ma żadnych urwań kół, czegoś nagle, że kierowca jedzie, jedzie, a potem nagle ten samochód jakby sam z siebie coś musiał zrobić, czyli nie do opanowania. No właśnie, te przeglądy techniczne to mają być po to, żeby ten samochód nie wyglądał, że on jest nie do opanowania, no nie?
Tak, no, czy jedziesz, patrzysz, to jest samochód przed tobą jedzie. Potem on robi takie, takie, takie. No właśnie, potem się okazało, że ten samochód nie miał przeglądu technicznego, bo jakby miał, to by tak nie zrobił. No właśnie, tu chodzi o to, że te samochody mają i też tak robią. <laughs> Ja bym tu zlikwidował te przeglądy techniczne, przynajmniej w tej formie, jakie są. No i właśnie, wracamy do M Z D I M u i Andrzeja i tego, że to będzie własnością oczywiście miasta. Teraz pytanie, jaka wartość jest tego dla miasta? To ja wam powiem, jaka wartość, że oni są w stanie tak bez mrugnięcia okiem, nie wiem, kto o tym będzie decydował, bo ktoś musi zdecydować, że to pójdzie do utylizacji, jeżeli nikt tego nie kupi, tak? Bo tego nie można kupić mojego skutera, bo to on jest <laughs> jako pięćdziesiątka. Wszyscy powiedzieli, że tutaj zatrzymaliśmy skuter pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, czyli czterdzieści dziewięć coś tam. A jeden podniósł tak, mówi, a to jest moje i tam jest siedemdziesiąt koledzy. Da się to sprzedać na aukcji teraz? No oni mówią, że no chujowo by było, jakby to poszło na aukcję, bo to jakby nie było kupno, kup, kupno, sprzedaż. To jest tak, sędzia to jest sprzedający, a ja jestem kupującym. Albo miasto jest sprzedające, tak? Bo miasto chce to sprzedać albo zutylizować. Mówi tak, słuchajcie, jak tego nikt nie kupi, my to zutylizujemy. Tak to było. Bo oddać nie możemy. Właściciel <laughs> oczywiście też może sobie kupić. To jest. Tak, no właśnie. A ja pytam, co będziemy sprzedawać? A oni mówią, masz pan tam te parametry i te wszystkie, bo oni to mają. Mówię, ale tu się nie zgadza, bo co? Właśnie oni mówią, o właśnie, to chyba nie można handlować siedemdziesiątką z takimi papierami, że to jest motorower. <laughs> No widzicie, więc nie można sprzedać, a jak ten, co sprzeda, albo ten, co kupi, to musi mi to szybciutko oddać. Tak naprawdę to jest moje, ja wam mówię, a mm, no resztę na kanale <laughs> już więcej.
Back against the wall at odds, with the strength of a will and a cause, so pursuit so called outstanding. You're emotionally complex. Against the grain of dystopic claims, not the thoughts your actions entertained, and you have proved to be a real human being and a real hero. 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 Real human A pilot on a cold, cold morn, one hundred fifty-five people on board, all safe and all rescued from the slowly sinking ship. Water warmer than his head so cool. In that type I knew what to do, and you have proved to be a real human being and a real hero. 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 Real human being. Real human being. Real human being.